Siemaneczko, witamy Was dzisiaj z nietypowego miejsca, dlatego że jesteśmy w pracowni i malarni Telewizji Polskiej.
Siema.
Tutaj nie każdy ma dostęp, ale my jako Studio Raban możemy tu wejść.
I chcemy wam też trochę pokazać.
No dokładnie, a <laughs> jako że w takiej pracowni często się pracuje, maluje, to też się inspiruje do działania i do rozwijania swoich pasji i talentów.
I dokładnie dziś tak będzie inspirująco, bo porozmawiamy o tych pasjach właśnie, a przynajmniej o tym, jak czasami pasja może wywrócić nasze życie do góry nogami. Tak było w przypadku Miłki Raulin, która już za chwilę usiądzie na tej rabanowej kanapie, zdobywczyni Korony Ziemi. Słuchajcie, nie mogę się doczekać. To co?
A skoro Kasia się nie może doczekać, to musimy zacząć, dlatego zaczynamy!
Zaczynamy!
Korona Ziemi, trawers Grenlandii, co jeszcze?
No a teraz Korona Gór Polski w tydzień. 28 szczytów w 7 dni. Trzymać kciuki, kochani.
Miłka Raulin w naszym programie.
Dała czadu!
A słuchajcie, ze Stachem dzisiaj rozmawiamy o tym, że można mieć kilka talentów i kilka prac i w ogóle jest super mega fajnie, wtedy możemy się uczyć wielu rzeczy z tych prac, nie?
Tak, tak myślę.
My też tak myślimy. Mam wrażenie, że wśród niektórych ludzi panuje takie przekonanie, że jak się jest młodym, to za bardzo świata nie da się zmienić.
No na pewno coś w tym jest, ale myślę, że Janek, którego za chwilę poznacie, udowadnia tym wszystkim, którzy tak sądzą, że jest inaczej.
Słuchajcie, gość już w wieku 16 lat otrzymał nagrodę Młody Człowiek bez Barier i co ciekawe pomaga osobom z niepełnosprawnościami, mimo tego, że sam zmaga się z autyzmem. Zobaczcie, jak pomaga.
2 kwietnia to Światowy Dzień Świadomości Autyzmu. No i co? Ile wiecie o autyzmie? Spotkamy dzisiaj Janka, który jest człowiekiem wielu pasji i który rozwija się w spektrum autyzmu. Aha, i umówiliśmy się w pociągu, zaraz dowiecie się dlaczego. Co jedzie?
Stadler Flirt.
10:13, to skąd jest pociąg?
Ze Skierniewic.
Ale super.
Jeszcze tylko drzwi uchwycę.
Mamy to?
Tak, mamy. Moja pasja do pociągów się wzięła między innymi, że miałem ją odziedziczoną, a po drugie to jest taka, ja to traktuję jako pasja tunelowa.
No. A co to znaczy pasja tunelowa?
Pasja tunelowa to jest między innymi To jest między innymi pasja, której zazwyczaj nie ma osoba neurotypowa. To jest taka spoza takiego pewnego schematu, możemy powiedzieć.
Podobno znasz na pamięć wszystkie godziny odjazdów pociągów z Łodzi Kaliskiej.
Tak, z Łodzi Kaliskiej i z Łodzi Fabrycznej. Na przykład, dajmy na przykład TLK Flisak. Jedzie na przykład z nowo otwartego peronu 5, tor 152. Jest taki tor. To jest godzina na przykład godzina 12:12.
Godzina? Okej, a ty chciałbyś być maszynistą?
O, tak, chciałbym być maszynistą. W moim wypadku to są nawet duże szanse, że mogę być najmłodszym maszynistą w Polsce, więc pomimo niepełnosprawności, chorób,
To by było super. Właśnie, a ty możesz mimo tej niepełnosprawności być maszynistą? Czy to jest możliwe?
na razie łatwo by tego nie znaczy na razie tego dokładnie nie wiem,
Ale sprawdzimy.
ale czas po prostu pokaże, ale dla mnie wszystko jest możliwe po prostu.
Okej, Janek, bo ty rozwijasz się w spektrum autyzmu i chciałem cię zapytać, co to w ogóle znaczy? Czym jest autyzm?
Autyzm, spektrum autyzmu, to trzeba na początek podkreślić, że to jest tak na początek, dobry początek. Spektrum autyzmu to nie jest choroba, tylko to jest odmienna ścieżka rozwojowa. Tak, odbieram świat inaczej, między innymi mam nadwrażliwość słuchową, na przykład mi przeszkadzają dźwięki, jak na przykład głośny dzwonek w szkole.
Okej, to można powiedzieć, że są takie mini minusy, a ja chciałem cię zapytać, jakie są plusy autyzmu?
Tak. Plusy autyzmu są takie, że można rozwijać nietypowe pasje, można coś poznać albo trafić na przykład, dajmy na przykład pociągiem w takie miejsca, gdzie na przykład dana osoba nie była, albo coś robić takiego nietypowego, jakieś zainteresowania.
Czyli tak podsumowując, spektrum autyzmu to jest więcej plusów niż minusów.
Tak. Więcej plusów, tak, bo jest tak, że my się fajnie rozwijamy, rozwijamy swoje na przykład tunelowe pasje, działamy na przykład. Nawet jest też taki stereotyp, że osoby w spektrum autyzmu nie mają empatii. Tak jakby, to jest tak samo, jakby nie mieli uczuć, emocji. I tutaj jest zupełnie odwrotnie. Nie mamy uczucia, mamy emocje i mamy nawet empatię.
To jest niesamowite, że 16-letni Janek tak naprawdę prowadzi fundację Autism Team, bo piszesz listy do ministrów, żeby pomóc osobom z niepełnosprawnością, na przykład żeby naprawić platformy na dworcach.
Tak. Tak.
Działasz dla osób w spektrum autyzmu, organizując różne akcje. Zostałeś młodym człowiekiem roku, bez barier.
Tak.
Skąd masz siłę na to wszystko?
Ponieważ mogę działać w pewnej drużynie, w pewnym teamie, w teamie mogę działać, to też trochę też z drugiej strony taka zaleta dla mnie pewna jest, że to ułatwia też to sprawę dla mnie i tutaj dla członków. Oprócz tego, że uczę i się tak jak każdy i chodzę do szkoły jak każdy, jestem koordynatorem pierwszego w Polsce klubu, a nawet klubów świadomej młodzieży, bo lubię robić przeróżne akcje.
załatwiać sprawy.
I starasz się pokazywać, że autyzm to nie jest inność, tylko różnorodność.
Tak, że to nie jest inność, to jest różnorodność i neuroróżnorodność, to nie jest choroba, to jest odmienna ścieżka rozwojowa.
Okej, super.
To tak, żeby...
Dzięki wielkie za tę rozmowę.
Czy pasje mogą wywrócić życie do góry nogami? O to dzisiaj pytamy w naszym Rabanie, a nasz gość jest tego idealnym przykładem.
Na naszej kanapie Miłka Raulin, zdobywczyni Korony Ziemi, taterniczka, trzecia i najmłodsza Polka z trawersem Grenlandii. Cześć, witaj.
Cześć,
Dzień dobry.
Jak znalazłaś w ogóle czas, żeby tu do nas wpaść pomiędzy tymi wszystkimi wyprawami?
dzień dobry, witam Was. Słuchajcie, dla takich fantastycznych prowadzących nie mogłam sobie pozwolić na to, żeby tego czasu nie znaleźć. Także cieszę się bardzo, że jestem, słuchajcie, w Rabanie i ten Raban wam tutaj moimi opowieściami zrobię.
Bardzo dziękujemy.
Super, cieszymy się.
Kochana, tak na początek przyznamy się do tego i powiemy, że przecież jesteś z nadmorza prosto. To nie bliżej ci było w życiu do fal?
Wiesz co, to jest chyba tak trochę na przekór. Jak masz morze w zasięgu ręki, no to kochasz góry. Mój tata, słuchajcie, zawsze podkreśla to, że pamiętaj, że tą koronę ziemi zrobiłaś jako kaszubka.
No w sumie tak.
Jesteś pierwszą kaszubką, pierwszą gdynianką, która coś takiego ma rzeczywiście na koncie.
Mhm.
No faktycznie, to może było na wyciągnięcie ręki, góry były trochę dalej.
Mhm. Zanim wyprawy, zanim góry, to ty przecież w ławce siedzisz, uczysz się i w końcu zostajesz kolejarką z wykształcenia.
Nigdy się, słuchajcie, tego nie odwracam od tego mojego pięknego zawodu, bo bardzo fajne rzeczy w swoim zawodzie robiłam, mianowicie wdrażałam nowoczesne technologie w kolejnictwie.
Mhm.
Jeśli jeździcie z Warszawy do Gdańska, to jeździcie przez moje elektrohydrauliczne napędy zwrotnicowe.
Mhm. O proszę.
Robiłam różne szalone rzeczy między...
Dlatego tak wygodnie się jeździ.
<laughs> Tak, dlatego tak wygodnie się jedzie. No a te góry to taka rzeczywiście pasja, która się rodziła.
No ale czy to pasja, która faktycznie wywróciła twoje życie do góry nogami?
Tak się po prostu <laughs> wydarzyło. No, jak zdobyłam Everest, czyli ostatni szczyt z korony ziemi, zostałam wówczas najmłodszą Polką, która tego dokonała.
Mhm.
Dokonało tego 10 pań przede mną. Ja zostałam 10., o tak.
Mhm.
Więc wpisałam się w takie bardzo wąskie grono. No i rzeczywiście zaczynałam od tej swojej podróży, czyli zdobywaniu korony gór, korony ziemi.
Mhm.
Zaczęłam opowiadać, a opowiadałam to wszystko z perspektywy pracownika pełnoetatowego, ponieważ ja zrobiłam ten projekt pracując na pełnym etacie, mając w dyspozycji tylko 26 dni urlopowych i uwaga, będąc mamą.
Powiedz nam właśnie, jakie szczyty zdobyłaś, albo co ostatnio robiłaś, co tak, czym możesz się pochwalić i co przede wszystkim było dla ciebie największym wyzwaniem w tych wyprawach?
Moim ostatnim wyczynem, którym mogę się śmiało pochwalić, bo był to naprawdę trudna to była wyprawa, kochani. To był trawers Grenlandii, gdzie 600 kilometrów szłam grenlandzkim lądolodem z zachodniego wybrzeża na wschodnie. Wszystko tylko posługując się kompasem i mapą. Ciągnęłam za sobą 94-kilogramowe sanie, czyli sanie, które ważą 2 razy więcej niż ja. No i to była trudna, szalenie trudna wyprawa, temperatury ekstremalne, minus 40 stopni Celsjusza.
No właśnie, to jest
Zamiecie, zawieje, masakra, w ogóle nie zrobiłabym tego, jakby ktoś tu przyszedł i położył, nie wiem, $1 000 000, to powiedziałam, nie, dziękuję.
niesamowicie trudne. Nie da się ukryć tego, że te wyprawy są ryzykowne, są niebezpieczne. Czy ty miałaś takie momenty albo taki moment, w którym już myślałaś sobie, że może przesadziłam, może nie powinnam była tego robić, bo bałaś się o swoje życie?
W górach zawsze jest ryzyko.
Mhm.
Tym ryzykiem do pewnego momentu możemy zarządzać. Oczywiście jest czynnik losowy, na który nie mamy wpływu, ale to tak samo mamy tutaj, że jest czynnik losowy, na który wpływu nie mamy. No i po prostu, wiesz, trzeba mieć głowę na karku, szacować.
Życzymy ci wytrwałości, sukcesów i spełniania marzeń dalej.
Dalszego spełniania marzeń, jasne, zdobywania kolejnych szczytów i tych górskich, i tych życiowych.
Bardzo Wam serdecznie dziękuję za zaproszenie.
Dzięki.
Dzięki. Filip już od dziecka chciał być strażakiem i przyznam szczerze, wychodziło mu to bardzo dobrze na początku w młodzieżówce, a potem w Ochotniczej Straży Pożarnej.
Od zawsze chciał pomagać, ale w pewnym momencie jego świat się zawalił, bo w jego życiu pojawił się nowotwór.
No i co Filip postanowił zrobić? Zamiast się poddać, stwierdził, że zgasi raka. Zobaczcie, jak mu to wyszło.
W życiu każdego człowieka zdarzają się różne pożary. Czasami trzeba podjąć bardzo mocną walkę, by je ugasić. Ja teraz zabiorę Was do wyjątkowej osoby, która walkę właśnie ma we krwi. Filip, jesteś człowiekiem od zadań specjalnych i to pod różnymi względami, ale może zacznijmy od tego, czym się zajmujesz.
Strażakiem zostałem w 2012 roku. To było takie marzenie od dziecka, bycie strażakiem. Wiadomo, każdy mały chłopiec zawsze marzy albo być policjantem, żołnierzem, strażakiem i u mnie też tak było.
Bardzo ciekawie opowiadasz o swojej pasji, widać, że się realizujesz. Jesteś młodym, 25-letnim mężczyzną, no ale w pewnym momencie przyszła taka informacja, która przewróciła wszystko do góry nogami, prawda?
Chodziłem na siłownię, miałem taki bardziej intensywny okres, gdzie trenowałem właśnie z trenerem personalnym i w pewnym momencie zauważyłem, że wyskoczyła mi kulka w pachwinie. Na początku myślałem, że jest to właśnie z siłowni, jakieś, nie wiem, przeciążenie, przepuklina, cokolwiek, ale po pewnym czasie zauważyłem, że zaczyna to rosnąć. 1 kwietnia zeszłego roku, czyli w Prima Aprilis, dostałem diagnozę chłoniaka Hodgkina, czyli nowotworu krwi. I raczej młody człowiek nie myśli o czymś takim, tym bardziej o chorobie nowotworowej, ale wtedy było takie zderzenie z rzeczywistością. I też właśnie dużo dała mi straż, bo straż mnie nauczyła podejmowania decyzji w trudnych sytuacjach, więc potem już przyszło ciężkie leczenie chemią, chemioterapią, a później radioterapią. Choroba mnie bardzo dużo nauczyła. Oczywiście na początku się bałem, dało mi to dużo, bardzo dużo pokory i też pokazało, na kogo mogę liczyć.
Filip jest bardzo aktywnym, zaangażowanym człowiekiem, jest świetnym strażakiem, dobrym fachowcem, znawcą tematu, jest też tutaj członkiem zarządu w tej jednostce OSP. No, przede wszystkim fantastycznym człowiekiem i dobrym przyjacielem. I jeśli 25-latek dostaje taki cios, to trudno, żeby on sobie poradził, a my jako jego otoczenie również mieliśmy z tym ogromny problem. No, staraliśmy się wspierać jak mogliśmy.
Bardzo mi też pomogła wiara w tym wszystkim, bo jednak nie jest ciężko być z Panem Bogiem, kiedy wszystko w naszym życiu się dobrze układa, ale już trudno, kiedy nam się wali całe życie.
Szczerze mówiąc, to bardzo dużo modliliśmy się za Filipa. Chyba każdy, który wierzy i wierzy w coś, co przerasta siły człowieka, no prosi o wsparcie, więc zaprzęgnęliśmy chyba cały orszak niebiański.
Powiedz, na jakim etapie teraz jest twoja choroba?
Kilka dni temu odebrałem wyniki, że jestem w 100% zdrowy, jest pełna remisja. W końcu ugasiłem tego raka, bo też prowadziłem bloga właśnie Strażak gasi raka, więc mogę z pełnym zadowoleniem, uśmiechem na twarzy powiedzieć, że wszystko jest ugaszone.
A co powiedziałbyś wszystkim tym, którzy teraz walczą?
Przede wszystkim, żeby się nie poddawać i być zawsze dobrej myśli, bo po co być złej? I głowa to jest 3/4 sukcesu oraz nastawienie, więc bądźcie dobrej myśli. <laughs>
Nie poddajemy się. <laughs>
To, że pasja może wywrócić nasze życie do góry nogami, już wiemy. Ale co z naszymi talentami? Jak je wykorzystać? No i co, jeśli ich nie wykorzystamy?
O tym porozmawiamy ze Stanisławem, który wpadł na naszą rabanową kanapę, ale nie da się go przedstawić jednym słowem, bo ma wiele talentów. Cześć, Stachu.
Cześć.
Cześć!
Ja aż sobie ją zapisałem, liczbę rzeczy, którymi się zajmujesz, to pozwolę sobie tutaj wszystkim teraz przeczytać. Uwaga. Skończyłem studia inżynierskie, elektronikę i telekomunikację oraz magisterskie, transport szynowy. Podczas studiów spędziłem jeden semestr na Erasmusie w Turynie i prowadzę audycję, między nami mówiąc. Coś jeszcze?
Może o tym porozmawiamy zaraz, ale się <laughs> czuję się trochę onieśmielony, jak zostałem przedstawiony tutaj z tych wszystkich różnych aktywności, bo ja czuję się trochę tak, że to nie wiąże się do końca z moimi talentami, tylko z tym, że nie potrafię sobie znaleźć miejsca, jakby nie potrafię się znaleźć w jednym miejscu i zawsze mi trochę brakuje aktywności, trochę tych bodźców.
No. Mhm. Mhm.
Równocześnie ty też udzielałeś się wolontariacko. Jaka była twoja pierwsza decyzja o działalności pozastudenckiej?
To chyba była wspólnota Sant'Egidio, no w sumie na pewno. To jest taka wspólnota, która już funkcjonuje na świecie od 50 lat, ale w Polsce Się pojawiła trochę później. Generalnie jej celem jest wyjście do osób, które są gdzieś na pograniczu społecznym.
Kiedy myślę sobie o wolontariacie na przykład na Lesbos, gdzie byłeś, gdzie pracowałeś i pomagałeś uchodźcom, no to przecież nie było kolorowo.
Dzięki temu, że prowadzę audycję w radiu, miałem okazję rozmawiać też tak na antenie z ludźmi, którzy byli w podobnych obozach, którzy pomagali właśnie w takich miejscach i zawsze była taka ciekawość u mnie, no bo wiadomo, że chęć pomocy to z jednej strony, ale no pomagać ludziom możemy też na miejscu i dla mnie najbardziej smutną rzeczą było to, że to wszystko jest tak bardzo systemowo jakoś nierozwiązywalne w zasadzie.
Czy to nie jest tak, że właśnie przez to, że spróbowałeś tylu rzeczy, ty na przykład wiesz, czego nie chcesz robić, albo to przybliżyło cię jakoś do tego, co chcesz robić kiedyś?
No nie wiem, bo <laughs> chyba nie wyszedłem za bardzo z żadnej rzeczy, którą zacząłem robić, więc nie wiem, czego bym nie chciał robić, ale może nawet nie tyle, co mnie zbliżyło do jakiejś rzeczy, którą chcę robić w życiu, co dało mi taką szerszą perspektywę.
Ty jesteś idealnym przykładem na to, że nie siedzisz w domu, nie zamulasz, nie nudzisz się, bo masz kilka rzeczy, którymi się zajmujesz, a tak naprawdę te rzeczy uczą cię do życia.
Ale z drugiej strony myślę też, że trochę trzeba być w tym w zgodzie ze sobą. Czyli jeśli mamy taki czas, że nie chcemy się rzucać od razu w coś, to po prostu nie róbmy tego.
Tak.
Mhm.
Ale jeśli chcemy szukać, bo na przykład nie wiemy, no to czemu nie?
Można spróbować pracy w radiu, można spróbować wolontariatu, można iść na studia, a jak się te studia nie spodobają, to zawsze można je zmienić.
No i też zdarza mi się zamulać.
<laughs>
<laughs> Ale chyba wszystkim.
<laughs>
To wszystkim.
No.
Stachu, bardzo ci dziękujemy za rozmowę.
Dzięki.
Dzisiaj zawitałem do Krakowa, a to wszystko dlatego, że dowiedziałem się, że w mieście królów ponoć grają na instrumentach ze śmieci. Czy to jakiś prima aprilisowy żart, czy serio można zrobić gitarę basową na przykład z butli po dużym dystrybutorze wody? Myślę, że Recycling Band pomoże nam znaleźć odpowiedź na to pytanie.
Everybody, let's take the chance. Come on now, stand up and dance.
Kamil, skąd w ogóle pomysł na to, żeby instrumenty robić ze śmieci? Czy to jest żart, czy to wszystko na poważnie?
Trochę żartu, trochę na poważnie. Wszystko zaczęło się od tego, że tak naprawdę chciałem sobie zbudować. Chciałem mieć gitarę basową. Nie do końca miałem przeznaczony na to budżet, dlatego stwierdziłem, że akurat lubię majsterkować, lubię coś zrobić z niczego. Zbuduję sobie instrument. No i to właśnie wszyscy mówili, ha, dobry żart, ciekawe, czy twój instrument w ogóle będzie miał struny i tak dalej, i tak dalej. Szczerze mówiąc, sam troszeczkę nie wierzyłem w efekt finalny, no ale dlaczego nie? Spróbujmy. Mam trochę czasu, mam jakąś tam wiedzę, zbudujmy. No i tak powstała pierwsza butlo basówka.
Większość ludzi jest raczej pod wrażeniem tego, co robimy. Podchodzą, sprawdzają, testują te instrumenty. My też nigdy nie ograniczamy ludzi, że nie mogą dotknąć instrumentu, żeby zobaczyli, że to jest rzeczywiście realnie stworzony instrument z elementów z odzysku. Dajemy im pograć, robimy też warsztaty z dzieciakami, żeby zbliżyć tych ludzi do kwestii recyklingu, ekologii, ale po prostu też po prostu takiej zajawki, którą mamy w sobie od początku i mam nadzieję, że to działa. I wiadomo, gdzieś tam od czasu do czasu ktoś na to patrzy z przymrużeniem oka, ale raczej reakcje ludzi są takie, że po prostu oni mówią: wow, co wyście zrobili. Ze śmiesznych historii zespołowych mamy taką jedną ciekawą anegdotę, jak pojechaliśmy kiedyś do Kuwejtu z recyklingiem grać, tam trasę koncertową, no i mieliśmy ciekawą sytuację na lotnisku, ponieważ powiedzieli nam panowie na lotnisku, że nie możemy wziąć jednego z naszych instrumentów, ponieważ on ma elementy metalowe, jest niebezpieczny, mógłby po prostu być zagrożeniem w samolocie, więc w łazience hotelowej w Kuwejcie budowaliśmy taki instrument, po prostu poszliśmy gdzieś na jakiś śmietnik w Kuwejcie, chodziliśmy zamiast rozerwać się i pójść sobie na, nie wiem, jakąś kawę, czy tam obiad fajny, czy gdzieś do jakiegoś klubu, to siedzieliśmy w łazience hotelowej przez 2 dni i takim metodą chałupniczą budowaliśmy sobie nasz halunobas.
Everybody wants to take a chance. Come on now, just clap your hands.
Słuchajcie, faktycznie testuję, to brzmi i brzmi jak gitara basowa. Czyli to nie żart.
Nie, to nie jest żart. Gramy już od 13 lat regularnie koncerty, gdzie mamy pięcioosobowy zespół. No i gramy półtorej godziny show muzyczne od początku do końca. Wszyscy członkowie zespołu mają swoje instrumenty, odpowiedniki swoich instrumentów zbudowane właśnie przez nas z recyklingu, z elementów odpadowych, więc no i potrafimy zagrać normalny, regularny koncert.
Come with me to the paradise for love. Come with me, see the happiness and joy. Come with me, listen to the play music, we will never be apart.
Poczucie humoru generalnie pomaga, bo zawsze przez śmiech mówi się najgorszą prawdę i wtedy ona jest łatwiejsza do zniesienia. No a no pomaga, no pomaga chyba, bo ludzie się cieszą, oddają to jakoś i wtedy się lepiej gra. Ludzie na ogół śmieją się, widząc niewidomego, kiedy mówi, że ich nie widzi, albo że no typu zróbcie hałas, nie widzę was, albo tam no muszę się czemuś tam przyjrzeć. Też staram się tego nie nadużywać. Trzeba to stosować chyba ze smakiem.
Jeżeli ktoś chciałby pójść waszymi śladami i stworzyć sobie jakiś prosty instrument w domu, to jak mógłby go stworzyć tak najprościej?
Wiesz co, no tak naprawdę to tylko wyobraźnia nas jakoś by to Ogranicza. Prowadzimy warsztaty dla dzieciaków, zresztą dla dorosłych bardzo często również, gdzie pokazujemy, jak budować, przywozimy ze sobą jakieś półfabrykaty, narzędzia, no i spotykamy się i przez na przykład godzinkę czy tam dwie budujemy, każdy sam buduje z naszą pomocą swój własny instrument. No i takie warsztaty kończą się na przykład właśnie tym, że razem dżemujemy.
Na dzisiaj to już koniec naszego programu, no i niestety smutna wiadomość. Więcej już się na ekranie nie spotkamy, dlatego że to ostatni odcinek programu Studio Raban.
Tak, no nie żartuj, tak ja wiem, że dzisiaj jest Prima Aprilis, ale miej litość. To żarty, tak naprawdę się spotkamy. Bardzo chcemy was posłuchać, znowu się z wami spotkać, no i z naszymi gośćmi na naszej kanapie.
No a jeżeli wy chcecie być naszymi gośćmi, to śmiało piszcie na nasze social media, tam wysyłajcie swoje historie, Facebook, Instagram, TikTok oczywiście, a my widzimy się za tydzień i to nie żart.
Do zobaczenia!
Pa!